Uwaga, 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 czas na wieczorynkę, czas na dobranockę. Uwaga, uwaga, uprasza się wszystkie dzieci o przyjście do swoich łóżek i do przykrycia się kołdrami, i do położenia się wygodnie na swoich poduszkach, przytulenia swoich wszystkich przytulańców. Uwaga, uwaga, czas na dobranockę. Witajcie moje kochane dzieciaki, z tej strony Monika Burzykowska i znowu mam ochotę przeczytać Wam kolejną baję. <laughs> Powiedzcie, jak Wam minął dzień, zanim zaczniemy czytanie? Dobrze Wam minął dzień? Zrobiliście dzisiaj coś ciekawego? A czy dzisiaj było słońce, czy padał deszcz? Same ciekawe rzeczy mi tutaj opowiadacie. Bardzo się z tego powodu cieszę. <laughs> Bardzo lubię słuchać, jak opowiadacie o swoich przygodach. A powiedzcie, jakie dzisiaj mieliście na sobie ubranie? No proszę. To zupełnie tak jak ja. To zupełnie tak jak ja. A lubicie kolor pistacjowy? A, to trzeba zapytać mamę i tatę, niech Wam jutro pokażą, co to jest kolor pistacjowy. Może lubicie też i lody pistacjowe. To taki szczególny zielonkawy kolor i taki szczególny smak. <laughs> Udało Wam się wysłuchać bajki, udało Wam się wysłuchać bajkę o potworze Dyziu? No właśnie, tak mi się wydaje, że Wam ta bajka mogła przypaść do gustu. Dlatego, że potwór Dyzio wcale nie jest jakimś bardzo strasznym potworem, tylko bardzo przyjemnym, bardzo, naprawdę bardzo przyjemnym potworkiem. Prawda? No właśnie. Kochani, więc dziś mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę, właśnie związaną z potworem Dyziem. Przypomnę Wam tylko, że autorką przygód potwora Dyzia jest pani Elżbieta Pałasz. To ona wymyśliła właśnie i potwora, i jego wszystkie przygody, i później tak pięknie spisała te wszystkie słowa. Zobaczcie, niebywałe rzeczy, prawda?
A dzisiaj to my wybierzemy się na wycieczkę. Tytuł tej historii jest następujący. Rower to takie zwierzę. No to wiemy już, że będzie chyba o rowerze. To zaczynam czytać. Dyzia i Zezolinda dość długo nie odwiedzali krainy zabawy. Ale ich mama wreszcie wyzdrowiała, więc postanowili spotkać się z przyjaciółmi. A tam czekała niespodzianka. Felek przyszedł z rowerem i koniecznie chciał nauczyć potwory na nim jeździć. Zresztą obiecał to już wcześniej Zezolindzie. Zezolinda ucieszyła się ogromnie i natychmiast wskoczyła na siodełko. Tak szybko, że Felek nie zdążył przytrzymać roweru i upadli wszyscy troje. Chłopiec, potworzyca i rower. Zezolinda jak zawsze się obraziła i miała do Felka pretensje. Dlaczego nie powiedziałeś, że to jest żywe i wierzgające? Nie masz oswojonego? <laughs> Oczywiście Felek starał się jej wytłumaczyć co i jak. To nie jest zwierzę, to zwykły rower. Tylko trzeba się nauczyć na nim jeździć. Katarzyna Olina poparła Felka. Każdy musi się nauczyć. Ja też się uczyłam, a ile razy się przewróciłam. I nagle coś jej się przypomniało. Ale oni nie mają kasków. Nie można jeździć bez kasku. Felek też tak uważał, tylko skąd zdobyć dwa kaski? Na szczęście Katarzyna Olina coś wymyśliła. Poczekajcie. Pobiegnę do domu i wezmę kaski rodziców. Na pewno się zgodzą. W tym czasie Felek udzielał lekcji potworom. Pokazał, co do czego służy w rowerze i jak trzymać nogi, a jak ręce i jak pedałować. Kostek też pokazywał.
A Zezolindzie najbardziej podobał się dzwonek, więc dzwoniła jak szalona. Ding dong, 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 ding dong. Po chwili przybiegła Katarzyna Olina z pięknymi, kolorowymi kaskami. Można już było dalej się uczyć. Tym razem Zezolinda usiadła na siodełku powoli i spokojnie. Felek z Kostkiem trzymali rower. Było ciężko. Przecież Zezolinda to nie małe dziecko. Ale tym razem poszło dużo lepiej, bo udało jej się przejechać kilka metrów, zanim się wywróciła. Przyszła kolej na Dyzia. Bał się, ale miał już na to wypróbowany sposób. Zagryzł pieprzu i poczuł wielki przypływ odwagi. Wsiadł na rower, pokręcił pedałami i popędził przed siebie. Ja jadę, ja jadę, juhu! Wrzeszczał. Strasznie fajnie tak jechać, ale kiedyś trzeba się przecież zatrzymać. Zwłaszcza jeśli nagle przed rowerem wyrasta drzewo. Niestety Felek jeszcze nie zdążył nauczyć potworów zatrzymywania się, więc tym razem Dyzio wylądował na trawie. Całe szczęście, że miał kask. Potem jechała Zezolinda i jej udało się już bardzo dobrze, bo Felek szybko nauczył ich hamować i zatrzymywać rower. Potem jeździli po ścieżce rowerowej. Zmieniali się, bo mieli tylko trzy rowery, dwa duże i jeden mały, na którym jechał Kostek. Ale i tak było świetnie. Oprócz jednej rzeczy. Zezolinda stanowczo nadużywała dzwonka. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding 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 dong, ding dong, ding dong, ding dong. W końcu musieli wrócić do siebie. Zezolinda powiedziała Dyziowi w tajemnicy, że jej zdaniem rower to na pewno zwierzę. Po pierwsze, wierzga, po drugie, wydaje głos, po trzecie, daje się oswoić.
Tylko nie wiadomo, co je. Zezolinda postanowiła spytać o to następnym razem Olinę. A Dyzio pomyślał, że dobrze byłoby mieć takie zwierzątko w domu. Swoje, własne. No to jak? Wy też chcielibyście mieć swój własny rower? A może już umiecie jeździć na rowerze? Tak sobie myślę, jak jeżdżę rowerem, to bardzo lubię jeździć tam, gdzie jest dużo zieleni i gdzie jest bardzo, bardzo, bardzo dużo pięknych drzew i słychać śpiew ptaków. To pewnie dlatego zaczęłam dla Was czytać książkę o wróbelku Elemelku, bo bardzo lubię las. <laughs> Mam nadzieję, że kolejna przygoda potwora Dyzia spodobała się Wam. I mam też nadzieję, że kiedy Wy uczycie się jeździć na rowerze, to także macie na głowach kaski. A mogą się też Wam przydać nakolenniki i nałokietniki. To wtedy ochronicie te części swojego ciała, kolanka i łokcie. Więc jak się uczycie jeździć na rowerze, to warto o nich pamiętać. Myślę, że rodzice pamiętają. A teraz czas już na naszą kołysankę i na to, żeby pójść spać, prawda? <laughs> Zaśpiewacie ze mną? Wy wiecie, że ja lubię, jak wy razem ze mną śpiewacie, prawda? Mrugaj, mrugaj, gwiazdko ma, piękna jest uroda twa. Świeć wysoko, gwiazdko, świeć, jak diamencik w niebo leć. Mrugaj, mrugaj, gwiazdko ma, piękna jest uroda twa. Dobranoc.